Witam serdecznie wszystkich. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o produkcie, który się nazywa Zoho C R M Plus. Jest to platforma synchronizowana. Synchronizowana platforma, takiego słowa zdecydowałem się użyć. Skąd to słowo się wzięło w ogóle? Dla tych, którzy znają angielski, a mam nadzieję, że jakby wśród oglądających jakaś część takich osób się znajdzie, może nie jest to jakiś warunek konieczny do korzystania z Zoho, ale z pewnością czasami w niektórych miejscach w systemie te słowa angielskie się gdzieś przewijają, choćby w taki sposób jak, jak w tej mojej dzisiejszej prezentacji, ponieważ prezentacja jest w oryginale Unified Platform, czyli z, zjednoczona, ujednolicona, nie wiem jak to nazwać. Szukałem sobie po Google, żeby zobaczyć, które ze słów się najbardziej kojarzy ludziom ze słowem Unified, ujednolicić, i widzę, że to jest słowo zsynchronizować, więc przyjmijmy na roboczo, że to jest zsynchronizowana platforma, ujednolicona. Tak naprawdę chodzi mi o to, że narzędzie Zoho C R M Plus, którego będę dzisiaj Państwu, które dzisiaj będę Państwu prezentował, jest miejscem, produktem, który może być um, użyty zwłaszcza w firmach większych, takich, które nie mają ambicji całej cyfryzacji, co w naszych produktach utożsamiane jest z produktem Zoho One, ale ci, którzy chcą jakby zacząć swoją cyfrową przygodę czy chmurową przy-, przygodę z Zoho od narzędzi związanych z, cyf-, z C R M-em, czyli z działem sprzedaży, z działem marketingu i z działem serwisu. I taką dzisiaj mam dla Państwa propozycję. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o tym, co to znaczy zsynchronizowane narzędzie i dlaczego synchronizacja czy ta unifikacja jest dla firmy fajna. W drugiej części mojej prezentacji pokażę przykład. Chciałbym pokazać przykład firmy, która wdrażając pakiet C R M Plus osiągnęła dużo więcej efektu i zobaczycie Państwo, z jakich narzędzi ta firma korzysta. A w trzeciej części, bo takich części przewiduję dzisiaj trzy, porozmawiamy sobie o tym, jakie, o jakie funkcje tego pakietu klienci pytają najczęściej, czyli co jest najbardziej popularne, tak żeby Państwa nie zarzucać li tylko tym, co my chcemy Wam dostarczyć, bo my jako techniczne, informatyczne osoby fascynujemy się tym czy owym, ale tym, co rzeczywiście jest takie najprzydatniejsze z punktu widzenia Waszej organizacji. Ja nazywam się Miron Matecki.
Jestem konsultantem Zoho, pracuję z tym systemem od dwa tysiące ósmego roku, piętnaście lat, czyli spory kawałek tego czasu, który Zoho jest obecny na rynku, bo firma sama jako producent oprogramowania jest na rynku ponad dwadzieścia pięć lat. Ja jestem nad piętnaście z tą firmą i nasza firma Z Partner, którą reprezentuję. Zoho jest producentem oprogramowania zatrudniającym w tej chwili ponad dwanaście tysięcy osób, takich kluczowych klientów. Lista tutaj, zetknąłem się z wdrożeniem w tym pierwszym lewym górnym rogu Amazon. Nie było to wdrożenie robione w Polsce, ale, ale to jest również jeden z takich wartościowych klientów, czy też rozpoznawalnych klientów, powinienem powiedzieć, bo wszyscy są oczywiście wartościowi. No w każdym razie wielkie brandy również używają tego narzędzia. Zawężając się teraz do C R M-a i namawiając Państwa organizacje, czasami spore, do tego, żeby temu narzędziu zacząć się przyglądać, chciałbym rozpocząć od jego wydajności i od tego, że platforma, bo tak to nazywamy, Zoho C R M Plus Platform, obsługuje wiele milionów zapytań dziennie. Dosłownie wczoraj miałem taką dyskusję z jedną z bardzo dużych polskich firm, która tam próbowała, znaczy próbowała, informowała mnie o tym, jak dużymi bazami danych dysponujemy i po takiej dyskusji doszliśmy do tego, że wielkość bazy no nie jest tutaj żadnym jakby ograniczeniem, czy ilość zapytań. Macie Państwo do dyspozycji rozwiązanie chmurowe, które daje się bardzo dobrze skalować i które jest również bezpieczne. Bezpieczne z punktu widzenia korporacyjnego, nawet z różnego rodzaju testami zewnętrznymi, audytami, które potwierdzają bezpieczeństwo tego rozwiązania. Teraz